To już ostatni odcinek naszego cyklu Wytrwały wygrywa wysokie wygrane i postanowiliśmy połączyć się jednocześnie z dwukrotnym mistrzem olimpijskim, a obecnie trenerem Robertem Syczem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I zawodnikiem, który ma już medale na Mistrzostwach Świata, ale na te najważniejsze, na igrzyskach ciągle czeka u boku swojego trenera Roberta Sycza. Mateusz Biskup jest z nami. Dzień dobry, Mateuszu.
Dzień dobry.
Panowie, zacznijmy od tego, jak wam się układa współpraca. I może, żeby nie kłopotać Mateusza, zacznijmy, Robercie, od ciebie, żebyś ty pierwszy odpowiedział na to pytanie.
Z mojej strony bardzo fajnie, chociaż Mateusz jest bardzo, bardzo złośliwy i potrafi <laughs> swoimi żartami czasami zdenerwować, ale to naprawdę bardzo pracowity zawodnik i w zasadzie nie trzeba, nie trzeba go pilnować, trzeba go hamować. I to jest fajne, fajne w tej pracy.
No to jest ta plastelina, z której można coś ulepić. Gorzej jakby tej plasteliny nie było. Mateuszu, a z twojej perspektywy ta współpraca jest tak, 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 czy może nie daj Boże tak?
Nie no, zdecydowanie z kciukiem do góry, bo tak jak widać, no, jest owocna. W ciągu trzech, trzech lat zdobyliśmy dwa medale. E, także no, to trzeba przyznać, że jest na plus. I, i naprawdę ogólnie ta, ta grupa tej, tak podgrupa tego debla jest, się, się naprawdę fajnie dogaduje, także, także to jest, to jest, to jest bardzo miłe i tak motywuje jeszcze do cięższej pracy.
Jesteście po kolejnym zgrupowaniu, ale tu taka ciekawostka. Trener jeszcze w Wałczu, a zawodnik już w domu. Jak do tego doszło?
Tego nikt nie wie właśnie.
Wszystko przez deszcz.
A.
Wszystko przez deszcz, ponieważ ja postanowiłem przyjechać do Wałcza motocyklem. No, próbuję łączyć swoje hobby z pracą, a wiadomo, jaka była wczoraj pogoda. Wprawdzie w Wałczu nie padało, no ale od Bydgoszczy do Warszawy, w której mieszkam, było mokro, było w Warszawie urwanie chmury. W związku z tym zawodnicy wyjechali wczoraj. Ja postanowiłem, że jeszcze przenocuję w Wałczu i, i ruszę sobie na swoją wyprawę motocyklową do domu dopiero dzisiaj, we wtorek.
Mateusz, jak przebiegało to ostatnie zgrupowanie? To ostatnie, ale nie ostatnie de facto, bo, bo niedługo wracasz do Wałcza.
Szczerze mówiąc, to, to było dla mnie jedne z cięższych w tym roku. Naprawdę już pod koniec to na trening już się szło z takim no, cięż, cięż, ciężką nogą, jak my to mówimy. Już tak łódka też wolniej zaczęła płynąć, mniej czuliśmy w tej łódce i to tak troszkę demotywuje do, do takiego porządnego treningu, ale na szczęście na koniec się zebraliśmy i jeszcze potrafiliśmy wykrzesać z siebie tam te, trochę tej energii, żeby te treningi naprawdę zakończyć ten obóz fajnymi treningami.
Fajne treningi, powiedział zawodnik, trener się tylko uśmiechnął. Robercie, rzeczywiście fajną pracę wykonali zawodnicy, zadowoleni jesteście jako trenerzy?
No tak, mieliśmy dużo pracy, dużo ciężkiej pracy. Było bardzo duże zmęczenie. Były też, było ściganko z dwójką wagi lekkiej, na naszą korzyść oczywiście. <laughs> I tak jak Mateusz powiedział, byli bardzo zmęczeni, mieli być po czym zmęczeni, bo, bo program był bardzo intensywny, natomiast ostatnie treningi moim zdaniem już zaczęli trochę łapać świeżości. Myślę, że jeszcze trzy cztery dni i by doszli do siebie już, już całkowicie by, by wypoczęli, a ostatnie treningi były naprawdę bardzo cieszące oko, tak, tak bym to określił.
Tak zapytam trochę z perspektywy lat, bo, bo między wami jest pewien element takiej sztafety pokoleń. Mateusz w klubie, dwukrotny mistrz olimpijski w klubie, a Robercie, nie zapominajmy, że, że ciebie trenował przy tych wielkich sukcesach olimpijskich Jerzy Broniec, a pięćdziesiąt lat mija od srebrnego medalu Mistrzostw Świata, takiej dwójki Jerzy Broniec, Alfons Ślusarski. Ta współpraca, wszyscy o tym wiemy, między wami była taka czasami, no powiedzmy, różnorodna. Nie zawsze tylko uśmiech, tak jak tu o tym, o, o czym mówiliście. Czasem była też złość i łzy, ale w sporcie, chyba żeby osiągać sukcesy, czasem musi być tak różnorako.
Musi albo nie musi, to jest, to jest takie, taka, takie, takie, jakby to powiedzieć, względne, tak? Bo to wszystko zależy od, od różnicy charakterów. Wszyscy wiemy, że trener Broniec był bardzo, bardzo nerwowym człowiekiem, sfokusowanym na własnej osobie, natomiast był bardzo wybitnym, jest chyba do dziś bardzo wybitnym trenerem. Mieliśmy to szczęście, trafiliśmy na siebie. Było nas trzech, Tomek, ja, trener. Stworzyliśmy taki team, który zdobył to, co zdobył. Oczywiście, jak jest duże zmęczenie, jak, jak jest głód, bo o tym też trzeba powiedzieć sobie uczciwie, że my jako zawodnicy wagi lekkiej byliśmy często głodni. Dochodziło do różnych sytuacji, gdzie emocje brały górę.
No ale medale były zdobywane i to było najważniejsze.
A masz świadomość, że teraz może tego samego Mateusz od ciebie oczekiwać, Robercie, że, e, że skoro dwukrotny mistrz olimpijski jest moim trenerem, no to Tokio, Paryż, come on, medale, chodźcie tu.
Co mam powiedzieć? <laughs> Mateusz może oczekiwać, ma do tego prawo, natomiast ja po tych wszystkich latach współpracy z trenerem Brońcem staram się nie ulegać takim emocjom, jakim, jakim trener Broniec ulegał i staram się, czasami to nie wychodzi oczywiście, bo, bo no, człowiek jest człowiekiem, ma, ma swoje tam poukładane w jakiś sposób w głowie, ale staram się te emocje trzymać na wodzy i bardzo często są takie sytuacje, kiedy chciałoby się coś powiedzieć, ale wolę to przemilczeć.
Czyli dochodzimy do takiej sytuacji, że skoro Mateusz ma taki cięty język i ostry dowcip, to rozumiem, że trener częściej musi tutaj swoją dojrzałość okazać, żeby nie doszło do zwarcia. Mateusz, tak to jest?
Można przyznać, że tak testuję trochę tą cierpliwość. Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie było wybuchu. U trenerka, u trenera Aleksandra już się, już kiedyś <laughs> nie wytrzymał. Już wiem, gdzie jest ta granica, a u trenera Roberta jeszcze, jeszcze nie było, także, także tutaj zobaczymy. <laughs>
Wiesz, bo to jest olimpijski spokój, a jak ktoś ma dwa złote medale na igrzyskach, no to już trudno naprawdę takiego człowieka chyba wyprowadzić z równowagi, tym bardziej człowieka, który naprawdę bardzo wiele przeszedł w swojej karierze sportowej. Mateusz, ale ja rozumiem, że oczekiwanie e, takiego najwyższego celu na Igrzyskach Olimpijskich to jest natura sportowca, po prostu. Tu chyba nikt nie może mieć do ciebie e, o to pretensji, bo tylko wytrwały wygrywa wysokie wygrane i tylko ambitny wygrywa najwyższe cele.
Tak, dokładnie. To, to jest cel każdego sportowca, który, który trenuje na najwyższym poziomie. Poświęcamy swój wolny czas, rodzinę. Może moglibyśmy w tym czasie być w domu, a jednak jesteśmy tam, więc, więc no, staramy się, żeby, żeby czerpać z tego jak najwięcej i każdy, każdy z nas jednak myśli o tym medalu. I to, to jest takie marzenie każdego sportowca i wydaje mi się, że też główny cel.
Ta DrogadoTokio trochę się wydłużyła. Dla was to dobrze czy, czy źle? Wy czuliście, że dwa tysiące dwudziesty to jest wasz rok, czy może troszkę odetchnęliście z ulgą, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy da wam więcej czasu i większą szansę?
Szczerze mówiąc, to nie, nie przejmowałem się jakoś tą zmianą, zmianą daty, ponieważ y, jeśli ktoś ma się ścigać y, miał się ścigać teraz o medale, to w przyszłym roku najprawdopodobniej też będzie, jeśli utrzyma formę, jeśli będzie trenował dalej tak jak trenował. Więc y, ja z Mirosławem, jak jesteśmy na dwójce, jesteśmy młodzi. Y, U nas nie ma, nie ma tego problemu, że mieliśmy na przykład w przyszłym roku kończyć karierę czy, czy, czy coś w tym stylu, także wystarczy po prostu trenować. Dostaliśmy dodatkowy rok na przygotowanie się i trzeba go jak najlepiej wykorzystać.
Dodatkowy rok treningów z Mateuszem, który będzie testował ciebie, Robercie. To... <laughs>
Spokojnie, jestem uodporniony. Natomiast tak, to, to co Mateusz powiedział, Mirek i Mateusz są stosunkowo młodymi zawodnikami, dlatego ten rok my się go nie boimy. Gorsze, gdyby byli w wieku zbliżającym się do, do czterdziestki. Wtedy można by było się obawiać, że ten jeden rok to już może za, zaważyć, że, że, że nie zdąży się zbudować tej formy, no bo wiadomo, że w wioślarstwie są zawodnicy czterdziestoletni, którzy zdobywają medale, ale to jest jakiś tam promil niebezpieczeństwa, że jednak organizm odmówi posłuszeństwa. Natomiast tak jak powiedziałem, Mateusz, Mirek są młodzi i oni są jeszcze w tej fazie rozwoju, nie, nie tej stagnacji, tylko w fazie roz, rozwoju. Także, także liczy, liczymy z trenerem Aleksandrem na to, że, że ten rok nawet wniesie jeszcze, jeszcze poprawę dyspozycji na igrzyska, które będą w Tokio.
Rozumiem, panowie, że skoro zaczynają się wakacje, wy nie znacie takiego słowa. Czy znacie, chociaż, chociaż na chwilę?
Ja powiem szczerze, że bardzo liczyłem na wakacje w tym roku, pierwsze od czterech lat, bo zawsze rok olimpijski, sezon olimpijski jest krótszy. Już mieliśmy z żoną plany, gdzie sobie nie pojedziemy, no ale niestety wszystko, wszystko spaliło na panewce przez pandemię i trzeba będzie pewnie to odłożyć za kolejne cztery lata, bo przyszłoroczny sezon <laughs> będzie jeszcze dłuższy niż tegoroczny. Mistrzostwa świata, które będą się odbywały w październiku, no są w takim, powiedziałbym, szokującym terminie. No ale jeśli trzeba będzie startować, to trzeba będzie startować. Takie jest życie sportowca.
Panowie, jeszcze tylko na zakończenie zdradźcie nam, czy Centralny Ośrodek Sportu, ten ośrodek przygotowań olimpijskich w Wałczu, te skróty, mają już jakieś, jakieś dowcipne, żartobliwe rozwinięcie, tak jak na przykład rodzinne ogródki działkowe nazywane są Rodos czasami. Czy Wałcz to też jest taki ośrodek wakacyjny dla was?
Ja szczerze mówiąc nie, nie słyszałem jakoś nigdy takiego tego. Ten, ten Rodos to też pierwszy raz słyszę i naprawdę pasuje, <laughs> trzeba przyznać.
O Wałczu, o Wałczu nie słyszałem, o cosach.
No to, no to macie, to macie zadanie takie na wakacje, żeby tam z koleżankami, kolegami, wioślarkami, wioślarzami, ale też przedstawicielami innych dyscyplin sobie na ten temat porozmawiać. Dużo uśmiechu wam życzę, panowie, dużo spokoju. Nie testujcie się poza testami na wodzie. To trenerzy są od testowania, pamiętaj, Mateuszu.
To był żart.
Mateusz Biskup, Robert Sycz byli ostatnimi gośćmi naszego cyklu Wytrwały Wygrywa Wysokie Wygrane i ciągle bez odpowiedzi pozostaje pytanie, jak to możliwe, że zawodnik jest już w domu, a trener ciągle w Wałczu. Myślę, że to trzeba będzie sobie, Robercie, odbić następnym razem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Pozdrawiam, do widzenia.
Pozdrawiam, do widzenia również.